Doniosę spokojnie. Doniosę, doniosę, doniosę. Dawaj.
Zakończył się pojedynek na macie D. Wygrywa Kłosek Damian i zostaje tym samym drugim finalistą kategorii osiemdziesiąt siedem kilogramów. A Sroga Damian walczył będzie o trzecie miejsce. A do walki prosimy Marcinkowski Patryk, Latocha Krzysztof, a przygotuje się Juskowski Michał, Cholewa Irek. Zakończył się pojedynek na macie B. Wygrywa Olszynka i zostaje zwycięzcą kategorii sześćdziesiąt dwa kilogramy. Prosimy walkę o trzecie miejsce w tej kategorii. Ząbek Dawid, Zięba Sylwester. A przygotuje się Hryniewicki Wilk. Walczą Ząbek Dawid, Zięba Sylwester, a przygotuje się Hryniewicki Przemysław Lobochełmek, Wilk Wojciech, Killer Factory.
Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.